Młody leszczynianin był w przeszłości kilkukrotnie zatrzymywany przez policję jako kierujący samochodem po wypiciu alkoholu oraz nie stosujący się do sądowego zakazu kierowania pojazdami mechanicznymi. Teraz po raz kolejny usłyszy zarzut niestosowania się do postanowienia sądowego. Bezpośrednio z policyjnego aresztu trafi do więzienia. Dzielnicowi z Leszna zatrzymali mężczyznę, który najpierw ukradł markowe buty, a później już w nich ukradł wiertarkę ze sklepu. Teraz grozi mu do pięciu lat więzienia. Jak informuje Monika Rzymełka, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Lesznie, dwunastego kwietnia po godzinie piętnastej policjanci z drugiego rewiru dzielnicowych otrzymali informację o uciekającym sprawcy kradzieży w jednym z marketów budowlanych na terenie miasta. Mężczyzna zabrał ze sklepowej półki wiertarkę wartą prawie siedemset złotych. Zauważony przez ochronę podczas wychodzenia ze sklepu z łupem zaczął uciekać. Podczas ucieczki wyrzucił skradziony sprzęt. Po zatrzymaniu uwagę policjantów zwróciły nowe, markowe buty sportowe, które sprawca kradzieży miał na nogach, a w kartonie, który miał przy sobie, schowane było stare, zużyte obuwie. Szybko okazało się, że nowe buty o wartości prawie czterystu złotych czterdziestotrzylatek chwilę wcześniej ukradł w pobliskim sklepie.